Ja pani Senyszyn chciałbym coś przypomnieć, bo to rozumiem, że tylko z powodu braku pamięci ona tej obrony SB-ków i UB-ków się dopuściła, to tylko jeżeli...
Bez osobistych wycieczek, bez osobistych wycieczek.
No ale ja pani nie przerywałem, tylko grzecznie czekałem. No ale ja pani nie przerywałem, tylko chciałbym coś zacytować. Taki bardzo krótki, przejmujący fragment, który pokazuje jakby kto gdzie jest i jakie ma sumienie. Wybite 3 zęby, połamanych 6 żeber, wyrwane 3 palce, 61 ran kłutych, połamany nos, wyrwane ucho, powyrywane włosy, przypalany, wyrwany język, duszony, zmiażdżone kolano, wyrwane paznokcie, siniaki od uderzenia pałką, a następnie utopiony. To jest wyciąg z raportu z sekcji zwłok błogosławionego księdza Popiełuszki. No i każdy może sobie wybrać, czy jest po stronie tego człowieka, który tylko za to, że wygłaszał kazanie w kościołach, był torturowany gorzej niż Gestapo i następnie zamordowany, czy po stronie tych, którzy to zrobili.
Co pan plecie za bzdury? Co ma piernik do wiatraka?
No każdy ma wybór. Obawiam się, że pani już wybrała.